Konin przez dekadę był symbolem polskiej energetyki węglowej. Dziś, gdy kopalnia brunatnego węgla kończy działalność, miasto staje przed pytaniem, co dalej. Odpowiedź, jaką proponują władze lokalne i ZEPAK, brzmi atom. We wrześniu zainaugurowano inicjatywę Atom w Koninie. Samorządowcy, przedsiębiorcy i naukowcy przekonują, że to właśnie tutaj powinna powstać druga w Polsce elektrownia jądrowa. Argumenty? Doskonała lokalizacja w centralnej części kraju, dostęp do infrastruktury energetycznej oraz wykwalifikowana kadra.
Ja uważam, że to właśnie Konin jest lepszym niż dobrym miejscem po to, żeby tutaj usadowiona została elektrownia jądrowa i my tutaj z tym dzisiejszym zespołem, nazwę to zespołem, który dzisiaj jest tutaj ze mną, robimy wszelkie działania, żeby to marzenie dla regionu wielkopolskiego, pewne marzenie też dla Konina, regionu właśnie konińskiego, Wielkopolski Wschodniej zrealizować. Cieszę się, że w tym przedsięwzięciu biorą udział praktycznie wszystkie szczeble, czy to właśnie miejskie, powiatowe, gminy okoliczne i to co istotne, również i przedsiębiorcy, a także uczelnie, na których będzie, uważam, spoczywało bardzo duże zadanie związane z odpowiednimi kadrami i odpowiednim też przygotowaniem. Ale nie byłoby to możliwe, gdyby nie też strona rządowa, którą dzisiaj reprezentuje pan poseł Tomasz Nowak.
12 listopada do Konina przyjadą przedstawiciele rządu, eksperci oraz zarządy kluczowych spółek energetycznych.
Atom w Koninie odbędzie się właśnie ta konferencja tutaj, w Akademii Nauk Stosowanych i będziemy gościli tutaj ważne osoby, które wpływają na kształt polityki energetycznej Polski, ale także które wpływając, dobrze, żeby miały świadomość naszego posadowienia jako miejsca optymalnego. Stąd, szanowni Państwo w konferencji 12 listopada Atom w Koninie zapowiedzieli już udział przede wszystkim ministrowie, w tym minister najważniejszy odpowiedzialny za energetykę jądrową, czyli minister do spraw inwestycji strategicznych, minister Wojciech Wrochna, ale także będzie chociażby ktoś, kto odpowiada za cały system rozprowadzania energii w Polsce, czyli prezes Polskich Sieci Energetycznych Grzegorz Onichimowski.
W regionie, gdzie energetyka węglowa odegrała kluczową rolę, kończą się zasoby surowca i zamyka się historyczna era, mówi Andrzej Janiszowski, prezes ZEPAK. To naturalny moment, by pomyśleć o atomie, wykorzystując istniejącą infrastrukturę i zasoby regionu.
Bardzo się cieszymy, że ten pomysł chwycił i że Konin stał się w tej chwili jedną z dwóch podstawowych lokalizacji, najlepszą, alternatywną lokalizacją dla drugiej elektrowni atomowej budowanej w Polsce.
Na razie nie wyprzedzając faktów, możemy powiedzieć, że to, co dotychczas udało nam się ustalić przez ostatnie 3 lata prac, badań, no to, że mogę potwierdzić to, co zostało powiedziane na samym początku, że jest to bardzo dobra lokalizacja, że jest to lokalizacja, która spełnia wszelkie wymogi związane z bezpieczeństwem, związane z dostępem do infrastruktury, związane z poparciem społecznym i miejsce, które na pewno zagwarantuje odpowiedni sposób dla realizacji i potem prowadzenia tego typu obiektu, tego typu aktywa. Bardzo się cieszymy na tą konferencję, która się odbędzie 12 listopada. Cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni jako jeden z partnerów strategicznych do realizowania tego przedsięwzięcia.
Konin posiada nie tylko infrastrukturę i poparcie społeczne, ale również myśli o przyszłej kadrze.
My jako uczelnia zawodowa kształcimy kadry dla regionu, subregionu już od 27 lat. Kształcimy zgodnie z potrzebami regionu. W ostatnich latach realizujemy projekt strategiczny finansowany z Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji, kształcąc inżynierów. Kształcimy pielęgniarki. Do czego zmierzam, Szanowni Państwo? Do tego, że jeżeli pojawia się potrzeba w regionie, to uczelnia zawodowa w Koninie się do tej stara się na tę potrzebę odpowiedzieć.
Podejmowane działanie jest istotne nie tylko dla Konina, ale całej Polski. Jednak sceptycy mogą pytać, czy nie jest już za późno? Problem w tym, że podobne deklaracje już padały. Jeszcze niedawno ZEPAK wspólnie z koreańską spółką KHNP zapowiadały budowę reaktora w Pątnowie. Projekt zakończył się fiaskiem, a inwestor wycofał się z przedsięwzięcia. Dlatego dziś pojawia się pytanie, czy listopadowa konferencja to realny krok w stronę atomu, czy tylko próba ratowania wizerunku regionu. Jedno jest pewne, przyszłość energetyczna regionu rozstrzygnie się w najbliższych latach, a stawka jest najwyższa, być albo nie być dla Konina jako centrum polskiej energetyki.